No witam serdecznie. Jestem na skałkach. Tak sobie wyszedłem, żeby powiedzieć cześć. Za chwilę pojawi się tabun dzikich islandzkich kobiet, które będą się tutaj darły na całe lotnisko, więc póki jest chwila, jesteśmy na miejscu. No wygląda to jeszcze puściej niż Islandia, ale widoki już powoli były takie całkiem przyjemne. Okej, gdzieś tutaj powinna czekać na nas pani Sabina, która będzie naszą przewodniczką. O, jest. Okej, z zewnątrz lotniska prezentuje się tak, pogoda jest znakomita. Idziemy bagaże odłożyć. No jest klimacik. Z tej strony mamy taki mały wodospad. A tutaj zaraz przy kościele, który oczywiście jest zamknięty, mamy cmentarzyk protestancki. O, można przez okno zajrzeć przynajmniej.
Można, no. Widać dosyć.
No niestety nie uda mi się tam jakby tego ołtarza ująć. Tylko tyle, ile widać. Tak jest ustawione. No fajnie. Tak, zatem tutaj mamy najbardziej popularną farerską miejscowość, którą nazwę, no nie pamiętam, ale gdzieś tutaj umieszczę, a tam, gdzie właśnie przybliżam, to takie szare, to taka szopa, to jest domek letniskowy jakiegoś takiego tego miliardera, który tutaj mieszka na Wyspach Owczych, czy jest z nich. Korzystając z tego, że nie wieje szybko, bo zaraz zacznie. Tu jest widok na wodospad i miasteczko, i górę, proszę.
Tak, tu mamy takie miejsce, w którym można sobie iść schodami i później spaść i już wtedy się spada. Dokładnie. Dobra, lecimy dalej. No tam mają ludzie zebranie do zdjęcia, każdy sobie robi jedno zdjęcie, a czas robienia takiego jednego zdjęcia to pół dnia, także nie marnujemy więcej czasu. W ogóle witam serdecznie z Wysp Owczych. Zaczynamy jak zwykle od zwiedzania. Nawet nie zdążyłem zdjąć słuchawek, a jeszcze przed chwilą miałem kurtkę. Przy czym okazało się, że jest mega gorąco. W sumie nawet mi ten kaptur nie jest potrzebny. Uff, jak ulżyło. Także taki ten klimat dość spokojny, oprócz ludzi, którzy się drą. Zapewne to te entuzjastyczne islandzkie kobiety z samolotu się tu pojawiły już. Ale oprócz tego jest cichutko na ten moment, nawet nie wieje, jak pewnie słychać. Dobrze, zatem teraz przyjechaliśmy do kolejnego miejsca, w którym to będziemy obchodzić jeziorko, więc jeziorko będzie przez nas. Ha, właśnie. Tak, skoro będziemy obchodzić jezioro, to jezioro będzie przez nas obchodzone, no. Ha, właśnie, wchodzimy. Piesek, cześć. Cześć piesu. Ło! <laughs> Proszę, jaka krowa, a nawet nie jedna. Podeszliśmy bliżej w celu inwigilacji krówek. Czy to jest jakaś taka rasa krowy, która ma nazwę?
To są te szkockie krowy.
A, szkockie krowy po prostu. Dobrze, także inwigilujemy szkockie krowy. Dobrze, czyli ta droga, którą idziemy teraz.
To jest trasa niewolników, słuchajcie. Tam jest właśnie ten fiord, na którym niestety niewolnicy już niezdatni do pracy zostali zrzucani. I w tak oto sposób się pozbywali ludzi. My się śmiejemy, że teraz niegrzeczne dziewczyny. Panowie tam wysyłają i chcą nas rzucić, ale my się nie dajemy.
Aha, <laughs> okej. No dobre, fajne, ciekawe. Czyli dojdziemy do tego punktu, w którym ich zrzucali, tak?
Tak, to jest przepiękne. W ogóle wiesz, to jest takie widowiskowe.
No i taki ten spacerek, a tam możemy zaobserwować chatkę. No świetna chatka. Nie wiem, co jest tu, ale już widzę, że będzie nieźle. Tam jest wysoko.
Dobra, słuchajcie, będziemy kończyć powoli dzisiejszy dzień. <laughs> Także na zakończenie e, parę owieczek. O, jak sobie śmiesznie biega. No. W tle jeszcze miasteczko. Kolejna owca. I idziemy. No i nic, pewnie dzisiaj pochillujemy trochę i widzimy się już jutro. Chyba że jeszcze do sklepu pójdziemy i będzie coś ciekawego. Dobra, to nie mówię, jak coś to ten. To może jeszcze coś będzie. A jak nie będzie, to nie będzie i będziecie wiedzieć. Strzała. Albo i nie. Dobra, tam gdzie jest wyspa ta z tym czubkiem, podobno mieszka jedno małżeństwo, które żeby się wydostać z wyspy musi zamawiać helikopter dofinansowywany od państwa i mogą sobie polecieć gdzieś do stolicy, gdzie mają swój skuterek i jadą na zakupy, a później helikopter ich odwozi. Tu jest jeszcze jedno miasteczko, a tam mieszka czterdzieści osób na tamtej wyspie. Mamy kolejną owcę. O, a nawet parę. Jaki tam jest normalnie widok na te dróżki i zielone pastwiska. No jest znowu super ciepło. Co prawda trochę wieje, ale bez rewelacji. Islandzki wiatr to nie jest. No i tak się prezentuje okolica. Popłyniemy sobie łódeczką, ponoć chyba taką szybszą trochę, na wysepkę i później na trekking, więc to jest dzisiejszy plan. Czego się spodziewać? Na pewno pięknych widoków, gdyż te wyspy mają to do siebie, że widoków to tutaj nie brakuje. Także zabieramy się, zobaczymy. Tymczasem muszę zejść z powrotem. Fajne skałki. Wow. Okej, więc czeka nas właśnie takie unikalne doświadczenie motorówką odrzutową, tak można powiedzieć. Zapewne pojawi się gdzieś z tej strony za parę chwil. Wiadomo, wyspowy czas. Dobrze, przypłynęły nasze rajdówki. Szukamy rudego łysego, który jest naszym <laughs> przewodnikiem. I takie właśnie stroje mamy. Powinniśmy nie zmoknąć.
W sumie początek był dość taki lightowy. Pooglądaliśmy sobie pływające w wodzie pafiny. Posłuchaliśmy trochę o tym, jak się tam mają, po czym ruszyliśmy na podróż dookoła wyspy. Gdzieś tam sobie wpływaliśmy pomiędzy jakieś klify, dość interesujące widowisko, były również inne ptaki. Na sam koniec kozacko wjechaliśmy do jaskini z muzą i na ostatni odcinek, no to koleś przycisnął po gazie, ile fabryka dała. No i w ten sposób właśnie dopłynęliśmy z powrotem, także wycieczka całkiem niezła. Takie siedem, siedem na dziesięć, myślę, że jak najbardziej. Najdłużej nieprzerwanie zamieszkałe, dobra.
Kupił specjalnie trzy stare auta, takie złomy i podstawił pod tym najbardziej pocztówkowym kościółkiem, który tam jest, żeby ludzie zdjęć nie robili. <laughs>
Dobrze, czyli kościół, z którego już trochę niewiele zostało. Dobrze, wejdziemy do, do kościółka. Tak, więc właśnie to jest ten kościółek, w którym byliśmy. Bardzo skromny, nie ma przepychu. Czyli tak jak chyba właśnie powinno być. Świątynia powinna być skromna. No ale w praktyce wiadomo jak jest. Dobra, więc okolica prezentuje się w ten sposób. No jest malowniczo. Tam jest ten kościółek, co przed chwilą byliśmy razem. A tutaj, proszę, jaka perełka. <laughs> Perełka prosto z eksportu. Um, domek taki, który jakby pierwowzór domków, które tutaj były budowane w ten sposób, no bo nie mieli drewna, prawda? Obecnie służy jako magazyn, czy tam owce można też wrzucić do środka. Ciekawe, ile ma lat. Kawał porządnego domku. Ojej, piesek, hej. Ciekawe, czy ktoś mieszka. Puk, puk. Chyba nikt mi nie otworzy. <laughs> Ciekawe. Trochę jak dom Hobbita.
Znaczy nie, chodzi mi nie o restaurację, tylko o domy, nie? Że po prostu są I jak są podzielone działki, to na przykład teraz jest tak, że jak kupujecie działkę, to tak jak w Polsce działki mają kategorie.
Takie niskie drzwi.
Oprócz tego, że ludzie mają swoje owce jakby w gospodarstwach, które są takie ich prywatne, to są też owce, które są jakby wspólnoty, nazwijmy to. I ktoś sobie może albo działkę wydzierżawić na przykład od państwa, albo może ją zakupić, ale z owcami. Nie ma, jakby są działki, które nie możesz kupić ich bez owiec.
Tylko po prostu to są działki, które są stricte na owce i tam musisz mieć x owiec na tej działce. Koniec, kropka.
Okej.
I one mają tam normalnie, wiecie, wypisane, ile tam ma być tych owiec. Więc jak na przykład kupicie działkę, na której ma być, załóżmy, tysiąc owiec, no to musicie mieć tysiąc owiec. Więc jeżeli na przykład do jakiegoś roku urodzi wam się więcej tych owiec, to musicie więcej zabić.
Aha. Nazwa miejscowości. Kto zgadnie, jak się wymawia? Dokładnie. Ciścibier. A teraz witamy wszystkich serdecznie z Tórshavn, farerska stolica, czyli właśnie stolica na Wyspach Owczych. Jedziemy teraz coś zjeść na stację benzynową. Ponoć najlepsza opcja na dzisiaj, kiedy jest święto i wszystko zamknięte. No i witamy oto wszystkich w więzieniu. Tak, to jest więzienie z takim widokiem. Ciekawostką jest, że tutaj właśnie więźniowie, tam w ogóle ziomek chyba się gapi. No, może jednak, może jednak warto w tamtą stronę nagrać. Tak, więźniowie odsiadują tutaj wyroki do pół roku. Jeżeli mają dłuższy wyrok, no to są wysyłani do Danii. Natomiast kolejną ciekawostką jest to, że więźniowie na Wyspach Owczych muszą sami opłacać sobie pobyt. Jest to około czterdzieści duńskich koron za dzień, także no, najdrożej nie jest, no ale za darmo też nie. I jest tam też minigolf. Nie wiem, czy dam radę go tutaj złapać. Tak, minigolf. Mogą sobie zagrać jak chcą. Niedługo to więzienie zostanie przeniesione do nowego budynku, a to będzie hotelem. Ciekawe jak z wystrojem wnętrz. Dobrze, lećmy dalej. Widok jest fenomenalny. Dość tu jest tak stromo, ale akurat to nie jest takie bardzo straszne jak te klify na przykład wczoraj. To jest straszne. A to nie, bo tu jeszcze jakby mam świadomość, że może bym się tam złapał gdzieś czegoś. Zresztą nie jest tak pionowo, więc koniec nie nadchodzi w momencie tam uderzenia. <laughs> Tylko można jeszcze próbować walczyć. Tak, a Weronika <laughs> idzie oczywiście tam, żeby e, zrobić e, zdjęcie sobie. Znaczy, ja muszę zrobić e, Weronice. Tak. A tam mamy palec wiedźmy w tamtym miejscu jeszcze.
Dobrze, przyjechaliśmy na stację benzynową e, zjeść rybę. Obadamy, jakie mają jedzenie na stacji. Okej, wpadliśmy na tą rybę na stację. Prezentuje się bardzo dobrze. Fryty. Smakowite. W przeliczeniu niecałe sześćdziesiąt złotych za talerz. Także jest git. Tutaj mamy przykładowe ceny produktów spożywczych na stacji benzynowej, aczkolwiek nie różnią się zbyt wiele od tych w supermarkecie. Ryba była przekozacka, chyba najlepsze fish and chips, jakie w życiu jadłem, jakkolwiek można się zachwycać. Nieważne, jesteśmy teraz na plaży. No i proszę bardzo, są dzieci w wodzie. Tu sobie biwakują, no, sielana. Mamy krótki przystanek jeszcze na taki punkcik widokowy z kolejnym uroczym miasteczkiem, czy tam no, taką wioską, powiedzmy miasteczkiem, może tutaj w tych klimatach jest to dobre określenie. Niestety trochę mgła zasłania nam resztę widoków. Właśnie będziemy jechali w tamtą stronę. Normalnie co? Kawałek to inne miasteczko, <laughs> które ma jakiś swój taki właśnie urok, klimacik.
Proszę bardzo, mamy kosmiczne domki na Wyspach Owczych. Obecnie jest to już ruina i nikt się tym nie zajmuje. Zgodnie z opowieścią pewien biznesmen kupił te domki, później splajtował i jego prawnik odkupił za pół darmo, po czym stwierdził, że no nic z tym nie będzie robił. Także, także to wszystko. Coś tam widać w środku. No i tak sobie tutaj stoją i tak sobie chyba niszczeją. Sprawdźmy jeszcze tutaj. No, takie chatki. Jak nie ma mgły, to zapewne jest lepszy widok. Przed nami jedyny most na Atlantyku. Właśnie znajduje się w tym miejscu. Dobrze, miasteczko Elduvik.
No, z tym miasteczkiem tu pojechałeś, nawet supermarketu, nie?
Elduvik.
<laughs> Boże, supermarketu. Tu nie ma sklepiku takiego <laughs> spożywczego nawet. Tutaj zginęło kilkunastu rybaków. Mają tam pomnik. Widzisz? Tam jest... Nie. Ono widać go tutaj. Taki słupek stojący. Tam jest bardzo mała taka rzeźba.
W sensie to?
Tak, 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 no. I tam u góry są wyrzeźbieni właśnie ci rybacy, nie?
Aha.
Którzy zginęli.
Okej. I oni zginęli...
Wypłynęli na połowy ryb.
Yy... I był sztorm.
Tak.
No, weszliśmy do centrum. <laughs> Można się zgubić faktycznie. A tu można sobie dotknąć trawy na dachu.
Patrzcie, żonkile tam były.
Mhm.
Aha.
A, faktycznie. <laughs> Nie no, normalnie są znaki z ulicami przecież, to miasteczko jak nic.